Yeah. Szkoła jest do kitu, po co ona jest? Zobacz, ile hajsu robię w jeden dzień. Na nadgarstku luta, na szyi mgła. Każdy mówił stop, teraz mówi graj. Nie miałem piątek, miałem plan na plik. Każdy chciał uczyć mnie, jak mam żyć. Mówili: idź na studia, tam jest klucz. Ja wolałem wbić do gry, zrobić ruch. Teraz licz mi cash, nie oceny z klas. Na telefon dzwoni label, nie nauczyciel z nas. Nie piszę wypracowań, tylko dealów tekst. Każde moje słowo teraz waży jak stres. Szkoła jest do kitu, po co ona jest? Zobacz, ile hajsu robię w jeden dzień. Zobacz na ten papier, zobacz na ten stan. Zobacz na ten lot, lecę ponad hajs. Na dzielni mnie znają, bo mam ten vibe. Nie uczą w klasie, jak przetrwać life. Nie mam dyplomu, mam własny brand, a każdy mój track to jest mój trend. Mówili: bez szkoły nie wejdziesz w świat. Teraz mówią sami: weź nas na track. Nie uczą tu szczęścia, nie uczą tu flow. Uczą, jak stać w miejscu, a ja lecę z bro. Szkoła jest do kitu, po co ona jest? Ja mam swoje ruchy, robię je co dzień. Na nadgarstku błysk w głowie tylko cel. Nie chcę żadnych lekcji, tylko kolejny szelest. Kolejny szelest. Tylko kolejny szelest. Tylko kolejny szelest. Tylko kolejny szelest. Tylko kolejny szelest. Kolejny szelest. Tylko kolejny szelest. Kolejny szelest. Tylko kolejny szelest. Kolejny szelest. Teraz nie cash, nie oceny z klas. Na telefon dzwoni label, nie nauczyciel z nas. Nie piszę wypracowań, do dealów tekst. Każde moje słowo teraz waży jak stres. Szkoła jest do kitu, po co ona jest? Zobacz, ile hajsu robię w jeden dzień. Na nadgarstku luta, na szyi mgła. Każdy mówił stop, teraz mówi graj. Nie miałem piątek, miałem plan na plik. Każdy chciał uczyć mnie, jak mam żyć. Mówili: idź na studia, tam jest klucz. Ja wolałem wbić do gry, zrobić ruch. Teraz licz mi cash, nie oceny z klas. Na telefon dzwoni label, nie nauczyciel z nas. Nie piszę wypracowań, tylko dealów tekst. Każde moje słowo teraz waży jak stres. Szkoła jest do kitu, po co ona jest? Zobacz, ile hajsu robię w jeden dzień. Zobacz na ten papier, zobacz na ten stan. Zobacz na ten lot, lecę ponad hajs.